Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto kropka p l.
Etoto. Legalny polski bukmacher.
Ha, ha! Stęskniliście się za nami. To znowu my, quiz pod napięciem.
Maja, przypomniałaś mi koleżankę z ówczesnych studiów, która miała podobny do ciebie.
Nie, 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 nie opowiadaj tego proszę cię.
Ale tylko jedna, jedna, błagam cię, króciuteńka. Króciuteńka, słuchaj, anegdota.
Kultura miała być.
I byliśmy na pierwszym roku, był egzamin z wiersza i pamiętam, że przed egzaminem spotkaliśmy się, idąc już w stronę uczelni, ona do mnie mówi, słuchaj, wiesz co, straszny stres przeżywam, może byśmy dla kurażu sobie weszli tutaj do baru, wypili tak po drinku, nie? Ja mówię, no więc właśnie, ci teraz opowiem moją historię
Ja też miałam taki plan na dzisiaj.
Nie, bo ona skończyła jak Wanda.
i słuchaj, i, i słuchaj, i weszliśmy do tego baru, wypiliśmy tam po setce wódki i przychodzimy na ten i ja pierwszy wy, wy, miałem ten egzamin z tego wiersza i, i miałem powiedzieć koncert Wojskiego i stanąłem tak na tej scenie tak, na ten czas Wojski chwycił i myślę nagle, kurwa, u pasa czy na pasie przypięty, ten mruk bawoli. I tak, taka pauza i tak, może jeszcze raz zacznę i tak... Na ten czas Wojski, tak myślę, samo pójdzie jakoś, nie? Chwycił i znowu mnie zablokowało. Nie? Tak już się zrobiłem czerwony z emocji, a Machulski siedzi tak w komisji, tam Bronek Wrocławski i tak, Edziu, panu jedno pytanko, czy coś piłeś?
Ważne, ważne.
Ja tak, no tak setkę. Oni <laughs> śmiechem, no dobra.
Którego z tych klubów nie prowadził?
Trzeba
La, la.
Co?
było poczekać jeszcze na chwilę.
No nie, no nie ma, koniec, nie ma już dalej.
No, nikt mi zasad nie wytłumaczył. Jestem pierwszy raz.
<laughs>
Trzeba było poczekać do imienia
Zasady są okrutne i bezwzględne.
No dobrze, no.
chociaż.
Ponieważ w ogóle się nie będę pytał reżyserki, yy, ponieważ jest to pierwsze pytanie.
Tak, to jest debiut.
Rzeczywiście być może to jest żenująca postawa prowadzącego, który nie do końca wytłumaczył zasady, a Maja jest u nas pierwszy raz.
Ja naprawdę nie znałam zasad.
W momencie, kiedy czytam pytanie i wciskasz, to przestaję czytać, to kończę.
To już koniec. Okej, dobra, dobra.
To nie, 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 nie jestem w stanie, wiesz, ale można wcisnąć jeszcze raz.
Na tej zasadzie byśmy...
Aha.
A my możemy jeszcze...
No to
Tak,
Aha, to poczekaj,
jedziemy, no.
czyli jakby wiesz, nie, jak nie można?
to... O. Dobra.
To ja będę decydował, czy można, czy nie. Zaznaczyć, bo może być rażonko.
Nie, nie, nie wdawaj się z nim w gadkę. Tak, zaznaczamy.
Dobra, super.
Zaznaczamy.
Tak mam nogę skórkę cały czas, daj.
Super.
Lubisz być tak kopnięta troszkę, tak? Mm.
Mm, to, mm, sprawdzamy.
Nie, nie dyskutuj z nim.
Okej, komputer, proszę bardzo.
Brawo!
Brawo!
Jest!
Pszczółka
To jest, to
Brawo!
Maja, brawo,
jest
Brawo,
brawo, brawo.
historia.
Maja. Ja jestem w tym wieku, że wiesz, no co, co szóste pytanie jest reakcja możliwa <laughs> w odpowiednim czasie. Ktoś chce wcisnąć? Ma ochotę? Ponieważ Maja jest pierwszy raz u nas, to muszę być gościnny. <laughs> Więc trudno ukryć, że kibice źle odbierają piłkarzy, którzy zakładali koszulki zarówno Realu i Barcelony. Wskaż
No.
pięć takich przypadków. Eto,
Eto, Luis Figo, Luis Enrique, mm,
Saviola.
Saviola,
Ładnie jak to ty.
Saviola, nie? Saviola.
Ronaldo, Jezus Maria.
Ronaldo! Jezu, gruby Ronaldo!
Cristiano Ronaldo, tak?
Gruby Ronaldo!
Nie, nie. Luis Nazario da Lima.
W ostatnim meczu Walencji z Realem, wygranym przez Nietoperze cztery jeden, padły trzy bramki z rzutów karnych.
W ostatnim meczu...
Jak się nazywał ten zawodnik, co strzelał?
E, dobra, wyjdę przed szereg i jako że my mieliśmy dokończone pytanie, to oferuję wam również
A ja wiem.
Nie, nie, ale
taką...
Nie, nie, to już nie tak.
słuchaj, ty nie jesteś od oferowania.
I tak miało być, i tak miało
Oferować tam sobie możesz Weszło F M, w tym
To
być.
magazynie swoim lig
strzelał
Ja nie znałam.
egzotycznych, tam, tam...
I znając Matiego wiedziałem, że się nie zgodzi, ale mam czyste ręce.
Nie, nie, nie.
Torre, Torres, Ramos i David Villa.
Ramos.
To nie będzie raczej, no ale...
Proszę bardzo, komputer.
Auć.
Uć, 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 uć.
Poszło?
Dobra.
Kierożenie.
Jaka jest odpowiedź, panie Tomku?
Real Madryt.
Sprawdźmy zatem. Co to była za reakcja? <laughs>
Kulturalnie miało być.
Lądowanie.
Macie ręcznik?
Zobaczymy.
Łoniu, przyniosłeś ze sobą?
Spokojnie, spokojnie. Nie, le nie lekceważ Tomka Kłosa.
Nie mów do niego teraz.
Oj, oj.
Głosił się teraz. Ja go chcę troszeczkę, wiesz.
Nie, taki, nie tacy napastnicy go lekceważyli.
Ja go chcę zmotywować.
I potem prosili o autograf. <laughs> Mistrzostwo świata w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku nie zostało zdobyte na boiskach. Zostało wygrane na ulicach. Kto to powiedział?
W sześćdziesiątym szóstym roku.
Tak.
Pytanie podetka.
Ale ktoś to mógł powiedzieć yy, nawet wczoraj.
Kto to powiedział?
To Mateusz, Mateusz Borek. Mateusz Borek to powiedział, to jest moja odpowiedź. Dziękuję.
Ale...
Powiedział, powiedział.
Tak?
No.
No powiedział przed chwilą, nagrane
Dlaczego ja miałem...
Powiedziałeś przed
Dlaczego ja miałbym się...
jest.
chwilą.
Nagrane jest.
A, nagrane jest. Nie no, sprytnie to wybrnąłeś, tylko że wcisnąłeś i niestety muszę odpowiedzieć. Widzę, że bardzo często y, popisujesz się swoimi, Adaś, umiejętnościami żonglowania czy kapkowania w mediach
Kobieta łagodzi obyczaje, więc Adam się poczuł tak. O to.
No to jedno albo
społecznościowych.
Nie tylko
drugie.
Tak?
ja, nie tylko ja. Tu jest
Y, razem się
Ale my
lepsza osoba.
popisujecie.
się zgadzamy, że ma rację.
I uważam, że twój profil
Powiedział Mateusz Borek.
Prawda?
psychologiczny nie pasuje do Bayernu Monachium, bo nie chcesz dobić. Tam nigdy nie zagrasz.
Tam nie odpuszczają.
Y, dobrze, proszę bardzo. Czy powiedział to?
Ale ja jeszcze mam szansę.
A poczekaj, a Maja może ma coś?
Tak? Proszę bardzo.
Au!
Ale mamy, ale mamy
O!
O nie!
nagrane czarno na białym.
Wyrwali się.
Ja muszę go...
W bramce Lee Won-jae, na stoperze Hong Myung-bo, na lewej obronie Lee Yong-pyo,
Dobra, Mati. Ale robiłeś ten, ten mecz robiłeś, nie?
O, dokładnie. Pamiętam.
na prawej obronie Hwang Song-juk, na przed nim Kim Nam-il, w środku Jo Sung-chol, który strzelił bramkę z dystansu i trzech piłkarzy w ofensywie.
Tak, tak, tak. Sporo mil przebiegł.
Park Ji-sung, wtedy młody Anderlecht, nie, on grał, Park Ji-sung grał wtedy w Japonii.
Mhm.
Mhm. Miałeś Sol Ki-hyun, wtedy Anderlecht Bruksela i na szpicy zdobywca tej pierwszej bramki z powietrza, doświadczony trzydziestoczteroletni Hwang Sung-hong.
Idealnie.
Tak wyglądała kadra Korei.
Brawo.
Genialnie, genialnie.
No, także Korea Południowa, dziękuję, jedenaście osiem.
Mati, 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 jedna rzecz. Magazyn Lig Egzotycznych piątego Korei. O szesnastej.
Proszę to oglądać też.
Wpadnij.
Był taki czas, kiedy piłkarz z tego kraju, no nawet można rzec, był, był gwiazdą Ligi Polskiej. Duży był.
A duży był.
Lubił filigranowe dziewczyny.
Grał w Warszawie?
Z taką młodą reporterką z, z telewizji Orange lubił rozmawiać.
Które?
Słuchajcie, ja słyszałem, co ona mu mówi na ucho. Chyba w Krakowie grał taki czarny.
Nie, nie tyle.
Taki czas. To inna reporterka, innej telewizji.
dwa tysiące dziesiąty Mistrzostwa Świata, tak?
To już jest... Amerykanie powiedzieli sexual harassment.
Sponsorem piłkarskiego quizu pod napięciem są zakłady bukmacherskie etoto.